Siemanko, z tej strony czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was razem z gaenali!
Ze mną!
No i witamy was oczywiście w Minecraft Sims. No i słuchajcie, dzisiaj tak sobie myślałem, trzeba by troszeczkę chyba zmusić naszych nowych znajomych, żeby do tego domku jednak weszli, bo jak do nich pójdziemy, to zobaczymy, że oni po prostu chodzą dookoła domu i tak...
A czoklet, co ty planujesz zrobić?
No słuchaj, trzeba ich jakoś zachęcić, żeby w tym domu siedzieli. Trzeba im zrobić jakieś, nie wiem, luksusowe może rzeczy, albo jakieś...
Ale oni mają luksusowe rzeczy, oni po prostu, słuchaj, oni wolą też siedzieć troszeczkę na... Nie wiem, co planujesz zrobić, wiesz?
No ale chodź, chodź, chodź pokażę ci, zobacz. Zobacz. Oni tutaj bez przerwy chodzą dookoła domku. Nawet nie wiem, czy oni, oni są w domu. E, tu jest jedna osoba. E, o, a tu zobacz, patrz, oni, oni się...
Tutaj są Magnus i Aqua.
Oni się ganiają dookoła domu zamiast wejść do domu. Ja myślę, że oni potrzebują po prostu czegoś, co ich zachęci, żeby tam wejść.
Hmm, to jest w sumie dobry pomysł.
Tylko co? Ja się nie znam na syrenach. Co takie syreny mogą chcieć w domu?
Hmm.
Jakieś...
Jakieś muszelki, ryby, jakieś takie gorące źródła może?
No bo wodę mają, wodę mają. E, gorące źródła, poczekaj, jakby zrobić gorące źródła? To by się lawa przydała do tego na pewno. E, co, do, co, co by jeszcze trzeba było? E, coś od bąbelków. E, magma, magma bloki są spoko od bąbelków.
Ale słuchaj, to muszą być bardziej bąbelki, wiesz, bo problem jest tego typu, żeby one się nie spaliły.
Hmm. Hmm. No dobra, słuchaj, a jakbyśmy znaleźli na przykład yy, lawę w jaskini albo coś?
Okej.
To chodź, poczekaj. E, pamiętasz tą jaskinię? A nie, ty nie pamiętasz tej jaskini.
Jaką jaskinię?
E... Nie, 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 wiesz co, taka jaskinia jest... Kiedyś w niej byłem, ale to tak sobie po prostu spacerkiem, spacerowałem, wiesz, nic się nie, nic tam...
Czoklet?
Y, tak?
Ja potrzebuję przerwy, bo się zmęczyłam, a wiesz, co ty potrzebujesz?
A, no tak, słuchajcie, bo ja tak jakby ten, no ten, wiecie, bo, bo, bo jest taka sprawa, bo, um, bo wiecie, bo jest taki, taki guziczek z taką, z takim kciukiem w górę i, i taka, słuchajcie, sprawa jest, że jakbyście tak jakby, no, jakbyście kliknęli ten guzik, to, to, to by było fajnie i w ogóle jakbyście kliknęli guzik subskrybuj, też by było fajnie.
Idziemy!
Dobra, koniec odpoczynku, idziemy dalej. E, dobra, e, poczekaj, czekaj, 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 stój, bo ty zaraz gdzieś tu gdzieś źle pójdziesz. Ja ci muszę pokazać, gdzie jest ta droga. Zobacz. E, musimy iść tędy. E, aha, jeszcze ci nie, nie opowiedziałem do końca tej historii, jakie to, jak ja odkryłem tą e, kopalnię, bo wiesz, e, e, bo...
Aha. No.
E, bo, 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 bo przed ślubem ja, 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 ja potrzebowałem się wyciszyć, więc poszedłem tam i sobie siedziałem.
No.
I, i to jest cała historia.
Ale po co siedziałeś w jaskini? To głupie.
Nie, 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 ja sobie po prostu, wiesz, odpoczywałem, patrzyłem się na, na, na pajączki na ścianach i tak dalej.
Co ty lubisz? Od kiedy ty lubisz pająki?
I zobacz, w ogóle tu jest... Tu jest w ogóle wydeptana ścieżka, nie było tego tu wcześniej. Widzę tutaj chyba dużo ludzi, dużo ludzi przychodzi oglądać. E, dobra, i teraz tak. E, wchodzimy i gdzieś tutaj e, podejrzewam, że jakieś zejście w dół będzie prowadziło do lawy. Wydaje mi się, że ostatnio jak tu byłem, to właśnie lawa gdzieś tu była. E, poczekaj. Tu? Może tutaj gdzieś. E, poczekaj. Tu? E, a jakby...
No ja na razie nic nie widzę, czoklet.
Jakby, poczekaj. O! Jestem w jakiejś w ogóle... Dokopałem się do jakiejś jaskini. Co tutaj jest? Eee...
A...
Czy tu jest lawa? Ej, gaenali, ja chyba znalazłem jakiś taki całkiem duży tunel. Tutaj gdzieś będzie pewnie lawa.
No ja tu prawie nic nie widzę.
E... Dobra, ale poszukaj, może jakiś tunel rzeczywiście znajdziesz.
Okej, to ja pokopię tutaj.
E... Może... Może w tą stronę? Eee...
O kurczę!
O, jest jakieś... E... Co się stało? Coś znalazłaś? Znalazłaś lawę? E, gaenali? E, gaenali? Halo? Halo, halo? E, poczekaj. Co jest? Znalazłaś coś? E, gdzie? Gdzie jesteś? E, gaenali? gaenali? gaenali! Co ty tutaj? Co ty tu? Co ty tu robisz? Co jest? Co się stało? Gravel cię przysypał? Hej! Hej, gaenali! A... Co jest? A... gaenali, powiedz coś! Halo! A... Czemu się nie odzywasz? Co? Coś się stało? Coś jest nie tak? E, e, chodź tutaj do mnie, coś, coś, wszystko w porządku? Możesz iść? E, gaenali? Co? Co się stało? E, chwila. E, wiesz co? M- możesz iść? Możesz, możesz tędy wejść na górę? Możesz? Możesz się wspiąć? O, okej. Dobra. Chodź, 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 idziemy. E, idziemy do szpitala. Coś, coś się stało. Co się stało? Czemu się nie odzywasz? E, okej. Dobra. E, co, co teraz? E, i możesz iść? Wszystko coś cię boli? Coś, coś jest nie tak? Powiedz coś, odezwij się. E, słowo jakieś, cokolwiek. Co się stało? E, dobra, chodź, chodź, idziemy. Nie ma, nie ma czasu. E, chwila, którędy? Ten, tędy. O, tu jest jeszcze mój, e, mój ten. Dobra, nieważne. E, na drogę, na drogę, na drogę. Tędy. E, tutaj. I... No nie, jeszcze się deszcz rozpadał. Chodź, idziesz? Wszystko w porządku? W porządku, tak? Dobra. Idziemy.
Dobra, gdzie teraz? Czy na tutaj, yy, tutaj, tu gdzie karetki przyjeżdżają, czy do recepcji? Yy, chodź, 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 chodź. Yy, przepraszam, bardzo ważna sprawa. Yy, o, oczywiście nikogo nie ma. Yy, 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 co robić? Halo, przepraszam, yy, bardzo ważna sprawa, bardzo ważna sprawa, dziewczynę przegniótł gravel i się nie odzywa, coś się stało. Yy, przepraszam, halo. Yy, to... Dobrze, siądź sobie, siądź, siądź, siądź. Yy, halo, przepraszam, apteka? Jakieś lekarstwa macie? Coś? Nie, dobra. Yy, <laughs> może, może, może na górze. Yy, halo, przepraszam. Yy, prze... Aha, tu jest kuchnia. Przepraszam, potrzebuję bardzo, bardzo pilnie lekarza. Yy, tu gdzieś jest jakiś lekarz? Halo? Yy, yy, Ga- gaenali? Ga- Gaenali? E, e, o, tu jesteś. Uff, e, poczekaj. Hej, stój. Odezwij się, powiedz cokolwiek. Co jest? Co się stało? Dlaczego się nie odzywasz? E, chwila. E, chwila, to jest sala operacyjna. Coś tu muszą mieć. E, jakieś leki, strzykawki? Strzykawki chyba nie. Tutaj mamy... O, Potion of Healing, dobra. E, słuchaj, wypij to, dobrze? Wypij to, może ci coś się... Może ci coś się y, polepszy. Wypijesz? Wypij. Proszę bardzo, y, y, tak po prostu robisz takie... O, bardzo dobrze. I powiedz coś. Co się stało? Co, coś lepiej ci troszeczkę? Coś się, coś... E, o! Tak! Tak, tak, tak. Chrząknij. Chrząkaj sobie, tak, tak, tak. Możesz mówić? W porządku? E, e, powiedz coś. Co się stało?
Mm, bardzo boli mnie głowa.
E, o! No to tak, no bo gravel ci spadł na głowę, ale w porządku wszystko? Nic się nie stało? Wszystko jest okej?
Chce mi się spać.
Okay? No dobra, dobra, to, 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 to możemy pójść. Możemy choć, to pójść, pójdziemy do domku, zrobić śniadanie, yy, zrobić śniadanie przepyszne, znaczy w sumie to kolację chyba, bo się już ciemno powoli zaczyna robić, ale zrobić jedzonko, puszczać jakiś film, chodź, chodź, chodź.
Ale gdzie?
Chodź, idziemy. No do domu, chodź, położysz się w, na, w kanapie na, w dużym pokoju i, i na, na telewizorze ci puszczę jakąś fajną... Y, ty lubisz te, lubisz te programy takie o tych, tych, chodź, chodź, chodź.
Ale...
No, no, no chodź, nie stój, chodź. Idziemy.
Ale po co?
No jak to po co? No żebyś odpoczęła, przecież jest, walnęłaś się w głowę, jest... Co, co coś, coś jest nie tak jeszcze?
Co to telewizor?
E, chwila. Jak to? Co? No, no telewizor w domu u nas. Mamy telewizor, mamy dom, mamy telewizor, mamy kanapę, przecież...
Ale ja mieszkam w zamku.
E, N- nie, mieszkasz ze mną w domu. Mamy tutaj dom. Y, razem. Nawet wzięliśmy ślub, jesteś moją żoną.
Mm, ja mieszkam w zamku,
Nie, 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 nie. O matko. Eee, czy ona straciła pamięć? Serio? Eee, Co zrobić, co zrobić? E, słuchaj, e, bo ty straciłaś pamięć prawdopodobnie. Uderzyłaś się, byliśmy, słuchaj, byliśmy w kopalni, szukaliśmy lawy, żeby zrobić gorące źródła dla państwa syren, które są tam i tam sobie mieszkają, budowaliśmy im dom i, i szukaliśmy lawy. Ja poszedłem znaleźć taką fajną, dużą jaskinię, a ty, y, ty, ty kopałaś chyba się w tunelu i, i zasypał cię gravel i uderzył cię w głowę i teraz nic nie pamiętasz. I ja jestem, e, ja jestem twoim mężem, ty jesteś moją żoną, my tu sobie mieszkamy e, i, i, i to, to, to tyle. Serio, serio.
ale ja cię nie znam.
Ale jak to? Chodź, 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 pokażę ci. Chodź, pokażę ci rzeczy. Chodź, pokażę ci, zobacz. Tutaj, e, chodź, idziemy. E, tutaj jest, tutaj jest, zobacz, e, kościół. W tym kościele.
Czy, czy możesz mnie odprowadzić do portalu, albo ja ci dam okup. Moi rodzice są bardzo bogaci.
Ale nie, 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 ja cię, ja cię nie porywam, ja jestem twoim mężem, naprawdę, zobacz. Tutaj, e, e, tutaj jest, e, tutaj jest kościół, w którym braliśmy ślub, e, a tu jest nasz dom, chodź, pokażę ci dom, chodź, zobaczysz dom, chodź, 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 zobacz. Tu jest dom, o tutaj zaraz, zaraz dojdziemy do domu, w ogóle deszcz pada, to przydałoby się schronić troszeczkę. O, idziesz za mną? Idziesz za mną, dobra. O, zobacz, tutaj jest dom, w tym domu mieszkamy. O, to jest nasz dom, tu jest nasz garaż, tylko no niestety nie mamy samochodu, e, bo, bo go rozbiłem, ale to jest długa historia. E, zobacz, i tu się wchodzi, tutaj masz nawet, zobacz, masz swoje małe elfickie królestwo tutaj, zobacz, o tutaj możesz sobie siedzieć, masz kwiatki, o, widzisz? To to ty budowałaś, to wszystko robiłaś ty, ty o tutaj, zobacz, o wejdź.
Czy możesz odprowadzić mnie do domu?
No, właśnie cię odprowadziłem do domu, zobacz, o tutaj. Wchodzisz, e, ojejku, teraz mi się, e, wchodzisz i tu jest dom, e, o tu. O tutaj, zobacz, o tu, o tutaj, ciach, ciach. Widzisz? O tutaj jest. Ciach, ciach. O, i tu są też drzwi. I zobacz, i to jest twoje łóżko, nawet w, w kolorze, w kolorze twoich włosów, zobacz, o tutaj. Mamy łóżko, możemy pójść spać. To jest wszystko. O tutaj. Możesz się położyć. Naprawdę.
Aha, to bardzo miłe z twojej strony, ale ja poszukam portalu.
Zobacz, o tym mówiłem. Tu sobie siądziesz, odpalę telewizor, będziesz mogła sobie oglądać, odpoczniesz. To na pewno jest tymczasowe. Słuchaj, e, straciłaś pamięć, to się zdarza, ale tylko na chwilkę na pewno. Zaraz wszystko wróci do normy. Naprawdę, zobacz, tu sobie siądź, poczekaj, e, bo naprawdę, no, no co, co ja ci mogę powiedzieć? Po prostu siądź i, i przeczekajmy to, okej?
To co, położysz się? Wszystko w porządku będzie?
A ja nie wiem, kim pan jest, ale wydaje mi się, że tam jest portal.
Nie, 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 nie ma żadnego portalu. Słuchaj, to jest długa historia. Nie ma portalu. Jesteśmy teraz tutaj, na tym świecie.
Ale tam widziałam portal.
Ale to jest portal do Netheru. Tutaj nie ma tego portalu, o którym, o który ci chodzi. Słuchaj, to jest... To, to jest długa historia, okej? To jest długa historia, ona się zaczęła jeszcze bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Ja, ja, ja nawet nie wiem, nie wiem od czego zacząć. To... Mam ci opowiedzieć, serio? Mam ci opowiedzieć wszystko, jak się, jak się poznaliśmy, jak to się wszystko zaczęło?
Ale ja nie wiem, jak my się poznaliśmy.
Dobra, siadaj. Siadaj tutaj. Słuchaj. To się wszystko zaczęło tak. Jakieś dwa tysiące lat temu ja byłem zwykłym rolnikiem.
A jakim byłeś rolnikiem?
Oj, to jest naprawdę bardzo, bardzo długa historia. Miałem swój dom, swoją stodołę i nagle ty się pojawiłaś, ale poczekaj. Zacznijmy od początku.